Czarna dziura czy biała plama? Takie pytanie mogą sobie zadawać mieszkańcy ulic Olszewskiego i Słowackiej w Nowym Sączu, którzy od ośmiu lat czekają na budowę kanalizacji sanitarnej na swoim osiedlu. I być może w tej sprawie nie byłoby nic dziwnego, bo na terenie Nowego Sącza wiele ulic i uliczek nie posiada jeszcze infrastruktury wodno-kanalizacyjnej, gdyby nie fakt, że inwestycja miała się rozpocząć już kilka lat temu. Były plany, projekty, uzgodnienia, była dokumentacja i zatwierdzone w styczniu dwa tysiące szesnastego roku pozwolenie na budowę. Było wszystko, zabrakło wbicia pierwszej łopaty.
Jesteśmy w miejscu. No i też bym miał taki właśnie apel, że w mojej ocenie powinien się prezydent to mocno za to wziąć, bo wydaje, wydaje nam się, że to jest śmierdząca jakaś sprawa w ogóle z tymi pieniędzmi, że one... Yy, my nie wiemy, czy były w ogóle, czy ich nie było. Może poszły na jakieś inne zbożne cele.
No ale jeżeli dokumentacja już była, to na pewno musieli mieć za, zarezerwowane już jakieś pieniądze na to, nie?
Trudno ocenić. Tak by się wydawało, nie?
No, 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 to logicznie myśląc, tak powinno być, nie? No, a tu nagle jest, za chwilę mówią, no nie będzie robione, bo pieniędzy nie ma. No to co oni z tymi pieniędzmi zrobili?
Jedyna informacja, jaką otrzymali mieszkańcy na temat opóźnień w realizacji inwestycji, to brak środków finansowych. Nie rozumieją jednak, dlaczego przez tyle lat ani spółka Sądeckie Wodociągi, ani poprzednie czy obecne władze miasta nie próbują, wzorem innych gmin, pozyskać funduszy zewnętrznych na rozbudowę kanalizacji i rozwiązanie tak istotnego dla nich problemu.
Przecież były środki z infrastruktury europejskiej na pozyskanie na wodociągi i na, na, na kanalizację. Miasto nie złożyło żadnego wniosku. Był Polski Ład jeden, Polski Ład dwa. Nie złożono również żadnych po prostu wniosków na złożenie po prostu tutaj pozostałej kanalizacji na miasto.
Mieszkańcy nie kryją też pretensji pod adresem zarządu osiedla i przede wszystkim radnych, którzy dowiedziawszy się o planowanym reportażu rozpoczęli nadzwyczajną aktywność w mediach społecznościowych.
Oni się po prostu zawsze lansują przed wyborami, przyjeżdżają tutaj, obiecują. Tak samo była obietnica z, z wybudowaniem sali gimnastycznej w szkole. To było wszystko robione zawsze przed wyborami. Teraz również nasi dwaj radni, pan Rogusz, jak i pan Kądziołka, również obiecują, że się zajmują sprawą kanalizacji, a efekt jest taki, że żaden z panów nie podjął po prostu przez całą swoją kadencję, jeżeli są po prostu radnymi, żadnego wniosku, żeby zająć się jakąś sprawą tutaj y, terenu części tych Biegonic.
Brak dostępu do sieci kanalizacyjnej to dla mieszkańców także problem finansowy. Koszty związane z regularnym opróżnianiem szamb powodują, że za odbiór jednego metra sześciennego ścieków płacą trzykrotnie większą stawkę niż mieszkańcy posiadający dostęp do sieci.
Opłatę za wodę mamy taką samą jak miasto, no więc tu mamy trzykrotność, nawet więcej, łatwo policzyć.
Mieszkańcy, którzy są podpięci do kanalizacji, za kanał płacą razem z wodą cenę siedemnaście złotych.
Skoro woda kosztuje siedem złotych, czyli za kanał płacą dziesięć złotych. Natomiast mieszkańcy, którzy nie są podpięci do kanalizacji, płacą za jeden metr sześcienny trzydzieści dwa złote.
Dlatego zdaniem mieszkańców do czasu rozpoczęcia inwestycji miasto powinno uruchomić dla nich specjalne dopłaty.
Myślę, że do dnia, do dnia po prostu pozyskania środków, żeby miasto nam po prostu dofinansowywało do wartości, jaką bierze do mieszkańców, którzy po prostu korzystają z infrastruktury kanalizacyjnej. No i oczywiście, jeżeli miasto się postara, będą wcześniej środki, będzie wybudowana, to będą mieć wtedy problem z głowy.
Mieszkańcy ulic Słowackiej i Olszewskiego czekają na informacje dotyczące możliwości budowy na ich osiedlu kanalizacji sanitarnej. Być może odpowiedzi na część pytań przyniesie spotkanie mieszkańców z zarządem spółki Sądeckie Wodociągi. Jak udało nam się ustalić, odbędzie się ono w najbliższy wtorek o godzinie dziesiątej w remizie Ochotniczej Straży Pożarnej w Biegonicach. Spotkanie ma charakter otwarty.